Laura od początku miała troszeczkę słabsze kończyny, w zasadzie prawie że od narodzenia była pod opieką rehabilitantów i neurologów dziecięcych. I jakby ten rozwój był, powiedzmy, do około roku prawidłowy, trochę wolniej Laura się rozwijała niż inne dzieci. Natomiast wszyscy nas uspokajali. No, czekaliśmy po prostu, aż zacznie raczkować. Ona troszkę później zaczęła, no, zacznie chodzić, no ale niestety no nie zaczęła, tak. No i wtedy jakby no, już byliśmy bardzo na alarm, no i zostaliśmy skierowani do szpitala, no i po prostu no, tam po badaniach genetycznych okazało się, że Laura choruje na rdzeniowy zanik mięśni SMA.
W naszych myślach pojawiły się dzieci z dużą niepełnosprawnością, dzieci, które całe życie są na wózkach, które z czasem nieleczone mogą mieć problemy z oddychaniem, problemy z jedzeniem i przez to krótsze życie.
To był bardzo wielki cios dla naszej rodziny. Po prostu no, płakaliśmy, załamaliśmy się, nie wiedzieliśmy, co robić po prostu. No, to była ogromna tragedia. Świat no, załamał się. No.
Najgorsze jest właśnie patrzenie, jak codziennie Laura jest coraz słabsza, jak ma coraz mniej umiejętności, jak wszyscy rodzice zawsze cieszą się z tego, że co nowego dziecko będzie potrafiło zrobić kolejnego dnia. Ja tylko liczę na to, że zatrzyma się ta choroba i że chociaż zostaną jej te funkcje, które ma.
Na początku, no, po tym jak otrząsnęliśmy się z tego wszystkiego, no, chcieliśmy zacząć działać, coś zrobić, żeby nasza córka mogła samodzielnie chodzić, żeby była jak najbardziej sprawna. Dowiedzieliśmy się o leku, który zahamowuje tą chorobę. No niestety on kosztuje aż 9 milionów złotych. Wspólnie z rodziną, ze znajomymi założyliśmy zbiórkę na Siepomaga i po prostu zbieramy tam na leczenie naszego dziecka. Jakby liczymy na ludzi dobrej woli, którzy nas wspomogą. Jakby ta kwota jest przeogromna, tak? To jest no, 9 milionów złotych, to jest niewyobrażalna dla nas suma.
Mówią, że pieniądze jakby nie są wszystkim, ale dla nas teraz są wszystkim, bo od tego zależy zdrowie naszego dziecka i to, czy będzie sprawna, czy nie.